I cześć, siemano, ja jestem Olek i dzisiaj będę nagrywał grę Forza Horizon z moim tatą. No i przywitaj się, tato.
Tak. Wszystkim.
Więc tak, dzisiaj będę z nim grał, rywalizował się w wyścigu. Zobaczymy, który jest lepszy, który jest szybszy, jak to tam będzie wyglądać. Więc co to tam, ja będę z tatą moim szukać miejsca na dobry wyścig. No a potem już będziemy się ścigać i tak dalej. Więc co to tam, jedziemy na wyścig. Zobacz, nie? Dobra, no to wybierz jakieś miejsce na wyścig może.
Umiesz tak?
<laughs> Jak?
Bączki.
Umiem, tak? Patrz. Okej. Dobra, ale wybierz jakieś miejsce, gdzie możemy jechać, okej? Na wyścig.
Dobra.
Ja będę po prostu za tobą jechał.
Dobra. No to jedziemy na wybrzeże, panie.
Dobrze, no to kieruj mnie.
Dobra.
Fajnego masz golfika.
Dziękuję. Prawie jak Sławomir. Że Sławomir ma czerwonego.
No dawaj, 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 ja ciągle za tobą jestem.
4 kilometry mamy.
Okej, no to jedziemy.
Uwaga, fotoradar tutaj jest.
Wiem, wiem, wiem.
272 miałem na liczniku.
Gdzie ty jedziesz? <laughs> Jak ty latasz? Co ty robisz? <laughs>
To to już. To to już, panie. Dobra.
O. No ja jestem tutaj, czekam na ciebie, tylko nie uderz we mnie, proszę cię. Ja już za tobą jadę.
Dobra, 2 kilometry. Zostało nam jeszcze do tego miejsca, do którego zaplanowałem.
Okej.
Nad oceanem po lewej stronie mamy.
No i już, ile nam zostało jeszcze? Blisko jesteśmy? Daleko jeszcze?
200 metrów. Daleko jeszcze. Tak, daleko jeszcze. Zatrzymamy się na Orlenie na hot doga.
No dobra.
Dobra. Myślę, że tu możemy startować z wyścigiem.
Dobra, no to ja ciebie zaproszę, okej?
Dobra.
Już cię zaprosiłem. Ale masz obrysowaną blachę i rozbitą szybę. Robi wrażenie. Dobra, rura!
Spokojnie, jestem za tobą.
The freshest chart hits. Played all across the festival. Only on Horizon Pulse.
No ja już jesteś na mecie.
Zaraz będę. Wygrałem. Łatwiutko. No gdzie ty jesteś? Nawet ciebie, o, widzę, jak ty jest. Spadłeś z zakrętu. No to co, aha. Chcesz jeszcze jeden wyścig?
No ale musisz coś, wiesz co, słabszego sobie wziąć, bo to jest troszeczkę nie fair, że ja jadę golfem, a ty masz...
No dobra, no to ja już zmieniam na mój najszybszy samochód, jaki posiadam. Widzowie już widzą, co to jest za piękny samochód. Ty jeszcze go nie widzisz, ale to ma moc. No cześć. No i co mi teraz zrobisz?
O, teraz to tak, to teraz jest wyrównana walka. Ustaw się tu do wyścigu, panie.
Ale ja nie mam szans.
Jak nie masz szans? Masz porządny włoski samochód.
Tak, jak już silnik V8 jest od tego większy.
Prawie Ferrari.
Tak, prawie Ferrari. Już mi prawie wgniotłeś cały samochód.
Znaczy, jaki miałeś start dobry?
No dobra, ścigajmy się. Chodź tu. Ja wygram z tobą już.
Okay, Alejandro.
Ty się tam już po... No i po lakierze. Widzicie to? Po lakierze.
Zaproponować.
Tak, mam furę. 30 na godzinę, mamy rekord.
Przyjmij zaproszenie na wyścig. Cykasz?
Nie, nie cykam. Chodź tu, to ja ciebie zaproszę. Bo ty cykasz.
Dobra.
Ho, no ho, ho, no ho. Zaprosiłem cię, co? Ho? Ale ja ci teraz pokonam, jak ja cię rozwalę. Ogień! Szybciej, szybciej, A, wiesz co, żelazko zostawiłem włączone, ja muszę iść. No, to kiedy indziej się zobaczymy na wyścigu, no.
To nie gonimy się? No.
No, pa, ja zaraz wyprzedzę ciebie.
A to jest twoja maksymalna prędkość?
Nie, jeszcze potrafię mocniej.
Okej.
Wiesz o tym, że to ma trzy konie mechaniczne? A i co, wyprzedziłem cię, co? Śmiałeś się ze mnie.
Ja bo chciałem cię trafić.
No, widzisz, się kierować nie umiesz, się żeś wyglebał.
Wiesz co, proponuję, chyba musimy zmienić na takie w miarę równorzędne samochody. Wtedy ten wyścig będzie miał w ogóle sens, bo pod tym twoim pierdzikukiem to jednak nie da rady.
Nie, patrz, już się wyprzedziłem, jest dobrze. No jednak nie.
15 metrów jeszcze jest do końca.
No dobra, ale pa teraz, pa, jaki będzie drift. Patrz, widzisz mnie? Umiesz tak, umiesz tak, nie umiesz tak, co?
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, zmieniamy samochody?
Ja tak, zmieniam samochód. Ty, ale trzeba zakończyć, dobra, to weź dojedź tam do końca wyścigu. Bo trzeba zakończyć wyścig, żeby zmienić coś.
Mhm. A to ty też jedź, bo chyba obydwoje musimy dojechać, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem.
No jadę na skróty.
Dobra, wygrałem. Oczekiwanie na wynik.
O nie, jak to się mogło stać?
No, dobrze, czyli jest remis 1-1.
Jaki kopacz po tych piasku to jest. Dobra, zmieniam samochód.
Dobra, to zmienię samochód.
A ostateczny wyścig to jest przedostateczny, okej?
Nie, to będzie ostateczny wyścig i ten, kto przegra,
Nie, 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 nie.
wyciąga zmywarkę. O.
Dobra, no to ja biorę samochód, taki odpowiedni dosyć. Wy widzicie, widzowie, jaki to jest samochód.
Weź sobie coś mocniejszego, bo
Tak, gwarantuję ci, że to przegrasz. Gdzie jesteś? Bój się mnie już. No jakoś cię nie widzę.
jadę do ciebie.
Cykasz się? Ja mam szansę na dzielni z tym wozem.
No, marnie widzę ten twój samochód. No dawaj, dawaj.
Okay, Alejandro. You've just challenged a
Dobra, wysłałem ci zaproszenie.
Ja też ci wysłałem.
A, ty też mi. Dobra.
No zobaczymy, kto wygra. Niech wygra lepszy.
Ale start.
A, fajnie.
Wystartowałeś wcześniej.
No tak, mieliśmy prawo do startu w tym samym czasie.
Mam.
No coś marnie ci chyba idzie. Jezus, jak ja kierować nie umiem. No jakoś ci marnie poszło, nie widziałem cię nawet w ogóle nigdzie, w lusterku cię nie widziałem. No i co?
Dobra. Czyli co mówisz? No co, no wyciągam zmywarkę.
No właśnie. No dobra, no to widzowie było na tyle. Trochę się pośmialiśmy, to było naprawdę według mnie fajne. Jeśli byście chcieli drugą część Forza Horizon ze mną i moim tatą, to napiszcie w komentarzach albo nie wiem. Więc to było na tyle. Co byś tato chciał powiedzieć jeszcze na koniec?
Tak. Że następnym razem weźmiemy sobie obydwoje takie pierdzikuko i zrobimy wyścig trzykołowców.
No to by było na tyle. Jak chcecie kolejną część, to piszcie w komentarzach, ale prawdopodobnie będzie. Więc pa!